W zeszłym roku internet huczał na temat waszego związku. Że dajesz mężowi przyzwolenie na zdradę.
Ależ w życiu. To znaczy, to w ogóle nie ma takiego problemu.
Nie daję.
Nie to, że daję lub nie daję. Po prostu nie ma takiego problemu w naszym związku. To kłamstwo, nieprawda. Niektóre rzeczy takie wybuchające w internecie, gdzieś w mediach, wybuchają i szybko gasną.
Ale zaważyły w jakiś sposób na waszym związku?
Absolutnie nie. No nie, no absolutnie, absolutnie.
Ale ktoś miał w tym taki bardzo miły interes, żeby tak było.
Tak, wiemy kto i wiemy dlaczego tak zrobił i rozsiewał takie plotki.
Plotki?
Był w trudnej sytuacji, wymyślił historię, którą sprzedał. Nie poszliśmy do sądu, dlatego że mamy inne zajęcia i chcemy, tak.
Priorytety. Lepiej iść do przodu i budować nowe.
Tak, Magda, masz rację, tak.
Czyli padłaś ofiarą klasycznego fake newsa. O mnie też tak piszą.
Wow, współczuję.
Mi ciągle coś przypisują. Wystarczy, że się z kimś pokażę, już jest przypisane. W zasadzie nie wolno mi wychodzić z nikim na miasto. Od razu romans, a mąż w Kanadzie, to wiesz, no jest jakby przestrzeń, żeby to zaburzyć.
Ja nie wyobrażam sobie, żebym miała nie wychodzić do miasta czy nie jeździć na wakacje z grupą swoich znajomych bez Bogusława. I on również jeździ, też bardzo często wyjeżdża w grupie swoich znajomych, kolegów, jakieś żagle, coś, w czym ja nie uczestniczę, bo boję się wody.
Mój mąż łowi ryby, mnie to nudzi. Też z nim nie łowię. Zaufanie w związku jest podstawą, prawda?
Albo jesteśmy ze sobą i lubimy się i na dobre, i na złe i rozwiązujemy problemy, albo nie.
Na dobre i złe?
I tyle.